Cześć, tutaj Leszek. To będzie nietypowe, bo będę łączyć dźwięk z obrazem, czyli będzie z tego i podcast, a i wideo. Synchronizacja. Wiem, że niemal co roku nagrywam wideo dotyczące postanowień noworocznych. Jednak dzisiaj będę to robić w nieco innym kontekście. Bo na skutek swoich różnych doświadczeń i swoich postanowień noworocznych, dziś stałem się ich przeciwnikiem. Albo jeszcze inaczej. Szczerze odradzam robić postanowienia noworoczne dotyczące swojego wyglądu, wagi, odchudzania. Po pierwsze, jeżeli czegoś bardzo chcemy, to nie odkładajmy tego na jutro albo na przyszły rok. I nie chodzi tutaj o to, że przez całe życie człowiek musi sobie odmawiać absolutnie wszystkiego. Tak się nie da. Jedynie co można zrobić, ale to nie na skutek postanowień noworocznych, to po prostu zmiana swoich nawyków żywieniowych albo jeszcze zupełnie coś innego, czego ja też przez długi czas totalnie nie kumałem. Tego, co kupuję. Postanowieniem noworocznym nie powinno być to, że ja schudnę, tylko że będę się edukować, ale już od dzisiaj i będę sprawdzać, co wrzucam do swojego wózka sklepowego i ile kalorii mają niby zdrowe rzeczy, które kupujemy na co dzień, bo myślimy, że są zdrowe. I potem ktoś zadaje pytanie, słuchaj, a jak to jest z tym musli? I wrzuca mi tutaj opakowanie. O, to jest to musli, które tak strasznie lubiłem z Biedronki, którego już nie kupuję. A, no bo się okazało, że tam jest syrop glukozowo-fruktozowy i jest jeszcze dosypka cukru i w sumie to ma tyle <laughs> samo kalorii, co paczka chipsów. No i dużo jest takich rzeczy w sumie, nad którymi ja ubolewam, do których po prostu nie wracam albo wracam niezwykle rzadko, ale to nie jest kwestia postanowień noworocznych. Dla mnie jednym, jedynym postanowieniem to jest nie wracać do tego, co kiedyś było i poprawiać swoje wyniki w sporcie, ale tylko i wyłącznie dla swojej własnej satysfakcji. A najwięcej zyskałem, jeżeli chodzi o rezultaty sportowe, właśnie redukując swoją wagę. No bo to było tak, że na samym początku to ja sobie myślałem tak, żeby być szybszym, to ja muszę po prostu więcej, ciężej trenować. W swojej diecie oczywiście nie muszę nic zmieniać totalnie. Nie widziałem tego, że ważę 103 kg na przykład i że mój współczynnik mocy do masy się liczy, a nie samej mocy. I kiedyś sobie też tak właśnie postanowiłem, że wraz z Nowym Rokiem będę więcej chodzić na siłownię, przejdę na dietę. No i zawsze gdzieś tak mniej więcej pod koniec stycznia to się kończyło i to się idealnie powielało z tym samym schematem, który obserwuję aktualnie co roku w klubach fitness. To znaczy, że jeżeli bym chciał pójść na basen 5 stycznia, to muszę zaparkować 400 metrów od basenu. Natomiast już w połowie lutego wszystkie miejsca są wolne. Ci wszyscy ludzie po prostu się zniechęcili tym nagłym przestawieniem się o 180 stopni w swoim życiu na talerzu, czy też organizując sobie każdy kolejny dzień. Bo ja zauważyłem, że to jest tak. Chciałem nadrobić w 4 dni 4 lata zaniedbań, albo w 10-10. No i potem to tak jest, że faktycznie pojawia się kontuzja, albo jemy skrajnie za mało, trenujemy skrajnie za dużo w stosunku do poziomu naszego aktualnego zaawansowania. No i potem to jest tak, że faktycznie to wszystko będzie nam się kojarzyło tylko z bólem, cierpieniem, kontuzjami i nigdy nie udało mi się właśnie schudnąć, wychodząc z tego typu założenia. To, co się okazało, że działa, to codzienne liczenie kalorii, nawet notowanie tego, co jem i planowanie tego codziennego deficytu. Niech to będzie na przykład 700 kalorii dziennie. To, co można zrobić już dzisiaj, <laughs> moim zdaniem, to na pewno kupić sobie wagę taką, która będzie nas pilnowała każdego albo prawie każdego dnia i kontrolować masę. Bo jest właśnie tak, zwłaszcza w grudniu, że mówimy, ok, to teraz ja przez tydzień albo dwa, albo przez miesiąc w ogóle nie będę stawać na wagę, no bo po co się denerwować, nie? O nie, 2 stycznia. Fajnie jest sobie kupić na przykład wagę, która będzie smart. To nie kosztuje strasznie dużej ilości złotówek. Za stówkę albo dwie nawet można kupić coś takiego, co no, w przybliżeniu mało precyzyjnie, ale mierzy chociażby ilość procentową tkanki tłuszczowej. Nawet jeżeli to zawsze pokazuje z błędem, to zawsze mniej więcej tym samym błędem. Ale w każdym razie używam od 4-5 lat. Nie, to nie jest postanowienie noworoczne. To jest zmiana trybu życia na zawsze. I jeszcze bardzo często jest tak, to wynika z wielu różnych rozmów, że główną przeszkodą wielu osób w osiągnięciu wymarzonej wagi jest niestety alkohol. I im dłużej i im więcej rozmawiam na ten temat, tym częściej dochodzę do wniosku, że bez ogarnięcia kwestii alkoholowych i tego, ile się pije, nie jesteśmy w stanie zrobić kolejnego kroku niestety, bo wszystko jest niweczone alkoholem. I tak samo było właśnie u mnie, bo się okazywało, że właśnie ja, mając jakieś problemy pod swoją czachą, zajadałem je albo zapijałem i też nie zdawałem sobie z tego sprawy, że to nie jest normalne, że ja na przykład codziennie piję piwo 2. No nie, to był sposób odreagowania, takie wieczorne rytuały, z których po prostu musiałem zrezygnować. I wtedy, kiedy faktycznie przestałem na jakiś czas pić w ogóle alko, nie namawiam do tego, żeby absolutnie działać w taki sposób, albo wtedy, kiedy zrezygnowałem całkiem ze słodyczy i z przetworzonej żywności jakiejkolwiek, no to wtedy faktycznie. Jak zacząłem w lipcu, tak do końca września straciłem jakieś 20 kilogramów. I się okazało, że to jest jedyny skuteczny sposób. Stały deficyt, stałe kontrolowanie tego, co kupujemy, przyrządzanie posiłków samemu, nie przeginanie w żadną ze stron, otwarte mówienie wszystkim o tym, że mamy jakiś problem, poproszenie naszego otoczenia, naszej rodziny, żeby też na jakiś czas się wstrzymali, żeby nas nie kusiła zawartość lodówki albo szafki, wiecie której. I zaczynając właśnie od tego, od mądrego robienia zakupów, często, ale mało, Możemy faktycznie dokonać jakiejś przemiany. Zauważyliście, że w tym wideo nie padło ani razu słowo dieta? I być może też już miałem okazję wspominać, ale nie w tym kontekście, że dieta w języku polskim kojarzy się z czymś tymczasowym. Okej, przejdę na 3 tygodnie na dietę, a ja sobie zadaję potem drugie pytanie, no dobra, a co po tych 3 tygodniach zrobisz? To nie jest tak, że efekt jojo to jest kwestia tego, że z kosmosu zstąpiła na nas dodatkowa wartość kilogramów i nagle organizm sam z niczego zbudował na nowo tę masę. Nie. Na diecie jedliśmy 1800 kalorii, skończyła się dieta, wróciliśmy do 3600. Oczywiście spod tego wyłączam wszystkie kwestie zdrowotne i te związane z przyjmowanymi lekami. Ale w 90% przypadków to jest tak, że po prostu skończyła się 3-tygodniowa dieta i nagle zaczęliśmy zamiast jeść, żreć. I też wam chciałem powiedzieć, że najtrudniejszy jest ten pierwszy miesiąc po zmianie naszego podejścia do sportu i do jedzenia przede wszystkim, bo to jest 70% sukcesu. Potem jakoś wchodzi to w nawyk i mi już po pierwszym miesiącu było dużo łatwiej. W sensie nie było mi aż tak smutno każdego dnia, że nie będę dzisiaj miał nic słodkiego na kolację. I też bardzo zachęcam was do tego, żeby jak najwięcej czytać, jak najwięcej oglądać, jak najwięcej rozmawiać z ludźmi, którzy schudli. Jest wiele różnych legend, <laughs> wiele różnych mitów, w które ja także wierzyłem, które często sobie wmawiałem, usprawiedliwiając swoje niepowodzenia. I dopiero wtedy, kiedy sam zobaczyłem, co działa, a co nie działa, udało mi się faktycznie schudnąć. Wtedy też uwierzyłem w to, że 70% sukcesu czy 80%, w każdym razie zdecydowana większość zależy od tego, co jemy, a nie od tego, ile trenujemy w sytuacji, kiedy mamy sporą nadwagę. Bo kiedyś było na przykład tak, że ja bardzo dużo trenowałem każdego jednego dnia, byłem zmęczony, ale źle żarłem, więc ta masa stała cały czas w miejscu albo wręcz tyłem. Ale też tego doświadczyłem i dzięki temu mogę wam o tym opowiadać po prostu. Wiem, że wielu z was ten temat absolutnie nie dotyczy i przepraszam za to, że go poruszam. Jednakże zdecydowana <laughs> większość tutaj na tym kanale, zwłaszcza nowych widzów, to są osoby, które właśnie szukają swego rodzaju ratunku. Wiem, że to jest górnolotne słowo. Odsyłam jednocześnie do innych moich filmów, nawet całej playlisty, która składa się z materiałów, na których pokazuję, co jem, czego nie jem, jakie są moje czasami przesadzone poglądy na temat tego, co należy, a czego nie należy robić wtedy, kiedy jesteśmy na redukcji. Trzymam kciuki za każdego, kto postanowi z dnia na dzień zmienić coś w swoim życiu i uda się wytrwać w tych postanowieniach. To jest absolutnie najważniejsze. I wtedy, kiedy przychodzi pierwsze zrezygnowanie po tych 2 czy 3 tygodniach, to to jest właśnie ten moment najbardziej przełomowy. Jeżeli się nie poddamy, to zobaczymy już za chwilę naprawdę fenomenalne efekty.
Tylko że to boli. Nie ma odchudzania, ani nie ma lepszych rezultatów w sporcie bez cierpienia. Mówię wam absolutnie serio. Nie ma takich ludzi, którzy osiągnęli coś bez wysiłku, chyba że są oszustami. To też musiałem zrozumieć. Nie geny, nie talent, nie predyspozycje, tylko ciężka praca i cierpienie. To cierpienie będzie fenomenalnie wam wynagrodzone. I ja się też o tym przekonałem, że warto było faktycznie zacisnąć bardzo mocno pasa, żeby być może za pół roku, być może za rok całkowicie zmienić komfort swojego życia, nie wiem, zmienić pracę, całe swoje życie na skutek jednej decyzji i na skutek tego, że przez jakiś czas chodziłem spać głodny. Tego życzę na nowy rok. Żebyście nie popełniali tych błędów, co ja.